Środa, po hiszpańsku miércoles, jest pod opieką Merkurego. Merkury jest takim łobuziakiem, który komunikuje pomiędzy ludźmi a bogami, lub pomiędzy bogami a potężniejszymi bogami. I mimo że lubi psocić, pomaga nam w komunikacji wszelakiej. Jest to dzień do tego, żeby komunikować się z bliskimi, żeby pisać najważniejsze maile, listy, żeby medytować. Wspaniale medytuje się w każdą środę, ponieważ komunikacja ze światami niewidzialnymi jest ułatwiona przez planetę Merkury. Dobrze jest komunikować się z własnym ciałem i podczas ciszy, medytacyjnej ciszy, albo nawet podczas obserwacji swojego oddechu zapytać ciało: ciało, czy mogę dziś coś dla Ciebie zrobić? Czy coś Ci dolega i jeśli tak, co to jest i jak mogę Ci pomóc? Komunikujcie się w środy.